Radę. Radę damy każdemu.
Jak to zrobić zdrowo i mądrze? Agnieszka, Agnieszka Strzemińska i nasz gość. Witam panie po przerwie. Telefony, jak się domyślam, były. I to sporo.
Były. Jesteśmy. Doradca żywieniowy Katarzyna Purak jest dzisiaj naszym ekspertem. Wracamy do rozmów o tym, co jeść zimą, aby wzmocnić swoją odporność, a przy okazji albo oprócz tego, aby się rozgrzać, bo to są dwa zasadnicze problemy, którym musimy stawić czoła, kiedy za oknem mróz, kiedy jest bardzo zimno. Pani Kasiu, wiemy już, że aby wzmocnić odporność, musimy na to pracować, no przynajmniej przez sezon zimowy, a nie wtedy, kiedy nas rozłoży przeziębienie czy grypa, bo wtedy może to być tylko wspomagające, ale nie zapobiegające. Wiemy już, że warto jeść owoce i warzywa, które zawierają dużo witaminy C. Ważny jest czosnek, ważny jest imbir, ważne są przyprawy, jak na przykład curry czy papryczka chili, bo one nie tylko mają właściwości rozgrzewające i przyspieszające spalanie tłuszczu, ale także mają takie właściwości podobne do czosnku antybiotykowe. I miałyśmy powiedzieć o śniadaniu, bo wydawało się, cóż wspólnego śniadanie ma z naszą odpornością.
No właśnie, wbrew pozorom ma dużo, dlatego że no szczególnie zimą musimy o tym śniadaniu pamiętać, że nie wychodzimy z domu bez zjedzenia tego śniadania i wypicia do tego właśnie czegoś gorącego. Czy to będzie herbata z miodem i z cytryną, jak ktoś lubi. No, są osoby, które muszą wypić tą kawę, ale zawsze po, po, po twoje, powtarzam, że tą kawę wypijamy po śniadaniu, a nie przed.
Nie na pusty żołądek.
Nie na pusty żołądek, a fajnie mieć ten nawyk, że po wstaniu wypijemy najpierw szklankę wody. Latem będzie to woda mineralna z cytryną po prostu, a zimą właśnie może to być ta woda z imbirem, z miodem i z cytryną, i lekko podgrzana i, i wtedy nas rozgrzewa i potem zjadamy śniadanie.
Podgrzana.
Co na to śniadanie? Ono powinno być pełnowartościowe. I tutaj chciałabym nawiązać do kasz, które są bardzo zdrowe, o których często zapominamy.
To prawda. A są wygodne, można je utaić wcześniej, wracamy do domu, mamy gotowe, tylko podgrzać, prawda?
Dokładnie, więc ta kasza owszem, tradycyjnie może się znaleźć na obiad. Mówimy tutaj na przykład o kaszy gryczanej, palonej czy białej, ale równie dobrze możemy sięgnąć po kaszę jaglaną i zrobić sobie taką jaglankę na śniadanie.
No właśnie, jak ta jaglanka ma być przyrządzona? Jeśli Państwo nie zapamiętają, proszę się nie martwić. Na naszej stronie w w w kropka radio kropka katowice kropka p l przykładowe przepisy na śniadanie czy na rozgrzewającą herbatę korzenną. Jest tam właśnie jaglanka, którą możemy zjeść rano.
Tak, i jaglankę również możemy zjeść na kilka sposobów, tak, bo możemy ją tradycyjnie ugotować w wodzie, następnie sobie zblendować na przykład gruszkę, połączyć już gotową kaszę z tą gruszką, doprawić cynamonem, posypać płatkami migdałowymi i jest super. Można tą kaszę równie dobrze ugotować w soku jabłkowym, więc ona już automatycznie nabierze takiego fajnego smaku i aromatu. Warto też dodać, że ta kasza ma dużo witamin z grupy B, witamina E, żelazo, Dodatkowo jest lekkostrawna i jest bezglutenowa. Ostatnio też jest bardzo często poruszany temat, jest problem praktycznie tak z glutenem, więc tutaj właśnie no, ta kasza będzie takim rozwiązaniem, antidotum bym powiedziała dla większości.
No i jest syta.
Tak, oczywiście, a dodatkowo ma działanie zasadotwórcze, czyli w momencie, jeżeli ktoś ma problemy z nadkwasotą, no to ta kasza z rana właśnie tutaj będzie dodatkowo jeszcze łagodząco wpływała na nasz przewód pokarmowy, a jest błonnik, w związku z tym pęcznieje w żołądku, daje poczucie sytości na dłużej, do trzech godzin nie czujemy głodu i wiemy, że jest to posiłek pełnowartościowy.
Bo przypomnijmy, że jeśli jesteśmy głodni zimą, to po prostu szybciej marzniemy.
Oczywiście, dlatego to też w telefonach się pojawiło to pytanie, że często zapominamy o tym, że pomimo tego, że kilka elementów wprowadzamy, właśnie jest ta cebula, czosnek, imbir, ale musimy pamiętać, że te posiłki powinno być ich pięć w ciągu dnia. W miarę możliwości regularnie co trzy cztery godziny coś dorzucamy, tak, żeby nasz organizm mógł trawić na bieżąco. Owszem, rozgrzejemy się dodatkowo herbatą czy wodą, ale no nie możemy zapominać, że jednak ten główny posiłek powinien być. Ten tłuszcz, dobry tłuszcz, o którym wspominałam, też powinien się znaleźć, bo no, to jest taka dawka energetyczna.
Czyli jaki? Oliwa z oliwek?
Ale mówimy o oliwie z oliwek dodanej do, do, do sałatki, do warzyw duszonych na przykład. Mówimy tutaj o rybach, o pestkach dyni, słonecznika. Mogą to być ryby w puszce, jakieś ryby wędzone. Tego typu rzeczy jak najbardziej. Żółty ser, który wbrew pozorom wydaje się być kaloryczny, ale plasterek rano na przykład na razową kanapkę jak najbardziej będzie się do, nadawał, ale nie możemy zapominać o tym, żeby dorzucić również warzyw.
Pestki dyni i słonecznika są też dobrą alternatywą, kiedy jesteśmy w pracy i się przemieszczamy gdzieś, jako taka przekąska właśnie. Kiedy mamy pod ręką pudełeczko na przykład z lekko uprażonymi takimi ziarnami, to jest fajna przekąska.
Tak. Zgadza się, szczególnie, że stres często dopada, więc wtedy y, zamiast sięgać po papierosa, sięgamy po pestki dyni, słonecznika, mamy coś do pogryzienia, jest super i, i odżywiamy organizm y, i, i, i jest y, bardzo dobrze. A przy okazji wzmacniamy nasz organizm i dostarczamy mu cynku, który też jest bardzo ważny i on właśnie występuje w migdałach, w fasoli, w pestkach dyni, wątróbka cielęca, no tutaj dużo jest więcej tego, tego cynku, ale jeżeli ktoś nie lubi, to tak jak mówię, no mamy pestki dyni, migdały, fasola biała, kasza gryczana.
No właśnie, cynk.
Ten cynk również chroni nas przed przeziębieniami, grypą, wzmacnia nasz organizm, a przy okazji działamy na, na urodę, bo o tym też nie możemy zapominać, że ten cynk właśnie w połączeniu z, z witaminą C na przykład będzie wzmacniał nasze paznokcie, włosy, żeby nie było później problemu.
Czyli jak sobie przyrządzić taką potrawę, w której jest i cynk, i ta witamina C, żeby było smacznie, no i żeby właśnie nam odporność podniosło i połączyć te e, dwa składniki.
No możemy właśnie przygotować na przykład taką rozgrzewającą kaszę, o której Czyli potem ją wzbogacając o na przykład jakiś owoc sezonowy pod tytułem gruszka.
Albo liście pietruszki, prawda?
Yy, yy, tak.
Jeśli na, nie na słodko.
Jeżeli nie na słodko, to oczywiście tak. Możemy sobie tą kaszę właśnie z warzywami poddusić, z dodatkiem oliwy z oliwek. No i wtedy na pewno ta pietruszka będzie tutaj idealna i na górę na przykład pestki do posypania. Będzie nam coś fajnie chrupało jeszcze przy okazji.
No i samo zdrowie. Mówiłyśmy już o mrożonkach, o tym, że warto sięgać też zimą po mrożone owoce, na przykład z witaminą C czy warzywa, bo mrożenie nie pozbawia warzyw i owoców tych naturalnych składników odżywczych. A co z kiszonkami?
Yy, powiem tak, przy mrożeniu no w zasadzie tracimy około dziesięć procent, więc to jest naprawdę niewiele, więc dużo mniej aniżeli warzywo czy owoc leżące sobie w słońcu na parapecie, bo, bo ono będzie traciło znacznie więcej. Ale kiszonki no, są tutaj rewelacyjnym rozwiązaniem i możemy tak naprawdę kisić wszystko, tak? Bo to nie musi być tylko biała kiszona kapusta, bo równie dobrze możemy sobie ukisić paprykę, na przykład ogórki i to już będą takie przekąski właśnie typowo zimowe, po które możemy sięgnąć do naszej szybkiej kanapki. Coś, co możemy zabrać do pracy, na lunch, do, do, jako dodatek, tak, do, do głównego dania, które przygotujemy. A jest tak naprawdę tam mnóstwo witaminy C. Dodatkowo kiszonki obfitują jeszcze witaminę A, witaminy z grupy B, witaminę K, K, a to wszystko za sprawą tego, że w kiszonkach mamy kwas mlekowy, który wpływa na pracę naszych jelit. Więc z automatu no, te kiszonki też będą służyły naszemu zdrowiu i wzmacniały, tak? Wzmacniają nas od środka, bo, bo to jest tak, że no, odpa- to jest tak, jak dbamy o urodę. No to, że powiedzmy wklepiemy w siebie krem z nawilżający, a nie będziemy dbać o to, żeby w naszej diecie było, była woda i ten przynajmniej litr czy półtora wypite w ciągu dnia, plus warzywa i owoce, no to niestety, ale nasza skóra będzie odwodniona.
Sam krem nie pomoże. Wróciła Pani do picia, a zatem jeszcze dwa zdania na temat picia wody. Jak już mówiłyśmy, zimą pijemy jej bardzo często mniej, bo jest nam zimno. Może to być woda podgrzana, a jeśli nie woda, to jakie mogą być zamienniki, które pomogą nam uzbierać ten litr czy półtora, ale będą spełniać tę funkcję nawilżającą?
No to jeszcze nawiązując do, do kiszonek, możemy sięgnąć na przykład po sok z kiszonych buraków, który jest genialnym produktem, naturalnym. Przy okazji poza wzmacnianiem odporności jeszcze ma bardzo dużo żelaza, więc zapobiegam jakiejś anemii, tego typu problemom.
I można kisić te buraki samemu w domu, to nie jest trudne.
Tak.
Trzeba mieć kamienny garnek i poświęcić na to trzy dni i właściwie mamy świetny, naturalny sok z buraków.
Dokładnie. Poza tym możemy, no jak już jest ktoś bardzo zapracowany, no to nawet jeżeli sięgnie po sok jednodniowy, i tak będzie nie najgorszym rozwiązaniem.
Soki świeżo wyciskane są, wiadomo, najlepszym, najlepszym rozwiązaniem. Natomiast y, mrożonki i gotujemy sobie kompot. Tradycyjny y, kompot według...
Ale nie wsypujemy pół kilograma cukru.
<laughs> Nie, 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 absolutnie. Znowu gotujemy po prostu owoce, zalewając wodą y, i po ugotowaniu dosłodzimy go łyżką miodu.
Ale jak już trochę przestygnie, żeby nie zabić wartości odżywczych miodu, to o czym mówiłyśmy przed dwunastą.
Y, tak. Tak, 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 oczywiście. Czyli to już później, bo ten kompot, no gorącego nie pijemy, zależy, no ja osobiście lubię letni, niektórzy piją zimny kompot, no ale zimą wydaje mi się taki letni kompot jest idealny, więc wtedy osłodzony miodu wydaje mi się, że no, no będzie działał i będzie dużo lepszym rozwiązaniem dla dzieci, yy, aniżeli soki kartonikowe, soki, które będą dosładzane, a tutaj no, kontrolujemy to.
Zimny. Pani Kasiu, tak rozmawiamy o tym żywieniu. Myślę, że wielu z nas nie docenia na co dzień um, znaczenia odpowiedniego odżywiania zimą, zwłaszcza kiedy jest ten czas przeziębień, gryp, kiedy właśnie jest nam zimno, kiedy staramy się rozgrzać. Myślę, że mimo wszystko często zapominamy, że odpowiedni dobór menu może nam pomóc i w podniesieniu tej odporności, i w rozgrzaniu się. A chyba warto rzeczywiście przyłożyć do tego większą wagę i uważniej to menu komponować.
Oczywiście, bo im mniej musimy sięgać po leki z apteki, yy, tym dla nas lepiej, tak? No, mamy większą zdolność umysłową do pracy, chce nam się więcej, możemy więcej, mamy energię, nie jest nam zimno, yy, nie zakryjemy się kocem i siedzimy bezczynnie tak na kanapie, bo będzie jeszcze zimniej. Yy, Więc zakładając, że nie ma na dworze smogu, <laughs> no to po prostu ubieramy się odpowiednio i idziemy jeszcze na spacer, więc automatycznie znowu dbamy o kondycję, żeby nie było dużego wow na wiosnę, że nam pięć kilogramów przybyło.
I uodparniamy się.
Uodparniamy się przy okazji, wracamy, wypijamy gorący napój, właśnie wcześniej wspomniany i jest świetnie, tak? I mamy dużo więcej energii i nie jesteśmy tak podatni na łapanie wszelkich przeziębień, no bo wiadomo, no jeżeli dookoła wszyscy chorują, to i potem nas to dopadnie, więc żeby się ustrzec, zadbajmy o swoje zdrowie.
I nie jest to mit tylko, że jedzeniem odpowiednim możemy sobie pomóc. Tylko tak jest. Drodzy Państwo, w ogólnym zarysie dzisiaj o tym, co jeść, aby zimą podnieść swoją odporność i rozgrzać się, opowiadała Państwu Katarzyna Purak, doradca żywieniowy. Na naszej stronie w w w kropka radio kropka katowice kropka p l znajdą Państwo przykłady przepisów na zimę i na śniadanie, i rozgrzewającej herbaty korzennej, i coś dla dzieci jest. A jeśli mają Państwo jeszcze pytania dotyczące zimowej diety, rozgrzewania się, odżywiania, czy zbilansowa- zbilansowanego jedzenia, tak aby wspomnianych pięciu kilogramów wiosną nie było, przez najbliższych kilka minut jeszcze nasz ekspert będzie do Państwa dyspozycji. dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa kierunkowy do Katowic trzydzieści dwa to numer naszego telefonu, pod którym można teraz rozmawiać z naszym ekspertem Katarzyną Purak. dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa kierunkowy do Katowic trzydzieści dwa. Bardzo dziękuję Pani Kasiu.
Dziękuję bardzo.
Radio Katowice. Każdego dnia.